Po 500 metrach dotarłeś do celu.
Znajdujemy się w Kluczowej. Tutaj znajduje się dawny pałac <clears throat> rodziny Rustów. Tu mamy jeszcze resztki ścieżki, mury. Pałac był no naprawdę okazały. Był budowany przez według projektu tego samego człowieka, który budował też pałac w Kamieńcu Ząbkowickim. Posadzka, jeszcze ślady. Portal. Wejście. Stropy, legary, wszystko to już grozi zawaleniem. Jakieś podpiwniczenia, coś tu szukali. Piętra. O, zobaczcie, właśnie widać tregry zabetonowane, ale tu coś jest inaczej zrobione, bo jest inna odległość. I tu była ściana, dlatego jest inna odległość. Tu była ściana kiedyś w tym miejscu. Tu są podziemia. Zobaczmy, czy tylko dotąd. Tak, dotąd. Bo tu była ściana, dlatego jest przydzielone. Ale tu też mogły być podziemia. Zerkniemy jeszcze sobie tutaj, czy tam są jakieś drzwi. Tam coś jest, przechodziło i tam też przechodziło. Był jakiś łuk i schody w dół prowadzące, a tu już na świeżo wybetonowane. No tutaj grozi zawaleniem. Tam jakieś schodki, wyjście z piwnicy i tam jest jeszcze coś. Tutaj, czy można tu się pokusić o przejście? No, ja się nie pokuszę. Grube mury pałacowe. Wracamy do sieni. Fajna kolumienka. Tu jest jakieś jeszcze. Zobaczmy, budynki. Wybiałkowane, otynkowane. Sklepienie.
Tu już ścianki działowe współcześnie stawiane z jakichś takich kompozytów. Było porobione coś, może toalety, może coś tu porobili, nie wiem w jakim celu. Przeważnie to PGR-y adoptowały takie miejsca. I tutaj też tak, a tam płyta betonowa, było tu kiedyś oświetlenie. Zwykła już taka futryna standardowa. Teraz tu jest jakieś podpiwniczenie, zobaczmy. Dokąd nas to zaprowadzi. No, obiekt jest okazały. Prawie jak w bunkrze się czuję. Tu ktoś widać miał swoją pakamerę. <clears throat> To jest też przedzielone. Dużo butelek, to takie niesympatyczne. No kurczę, no tak, teraz tak, tu jakby koniec. Tu jest wyjście z piwnicy. I takie porobione piwniczki jakby takie. Ale czy ktoś tu kiedyś mieszkał i może każdy miał swój kawałek piwnicy. Tak, i tu już zamknięte. Zobaczymy jeszcze w drugą stronę, co tutaj jest. Taka większa piwniczka. I wyjście. Tu już lamperia nawet, jak w wojsku. Nie wiem, gdzie iść, tyle tych pomieszczeń tutaj. Wszystko zaniedbane. Ciekawe, co tu kiedyś było. Czy tu... No, obiekt nie jest jakoś mocno zdewastowany. Oczywiście nie ma okien, jest hałas. Tu jakieś drzwi jeszcze zostały, ale no podłoga betonowa, nie jakieś klepisko. Tu jakieś drzwi. Wejście do pałacu.
Czy tu coś, tu jakieś... O, tu łazienki może były kiedyś? Nie. Włącznik jeszcze taki klasyczny. Nie ma tu nic. Tu mogło coś być, tak? Jest. Czy to były toalety? Ktoś tu przerobił. Jest jeszcze pisuar i tu umywalki. Tu tak wygląda, <laughs> jakby to jakieś wojsko stacjonowało kiedyś. Dobrze, idziemy tu. No i teraz trzeba iść do góry już po tych schodach. Czy to jest porządna robota? Strefa niebezpieczna. No zobaczcie, jak tu robili na przykład, tak? Można zobaczyć ten, jaka technika tu była. I tu jesteśmy dopiero na wysokości gruntu. Mam zaufanie do starych majstrów. Wierzę, że te schody jeszcze długo posłużą. I tu mamy kolejne piętro. Tu mamy jeszcze posadzkę dębową albo jesionową. W każdym razie klepki drewniane najlepszej jakości. I tu pomieszczenia pałacowe. Niech to wytrzyma. Tu możemy wyjść na balkon nawet. Dzisiejsza pogoda jest taka posępna, ponura. Właśnie. No takie właśnie, do takich klimatów się nadaje zwiedzania. To takie dziwne, że tak brzydko ktoś to obsmarował. Może jak to było z piaskowca, ten piaskowiec chyba się tu rozpadł. Może piaskowiec lepiej trzymał. Obrobili to taką zaprawą cementową. I jeszcze balkonik wyżej. Tu ktoś rozwalił, że to spadło gdzieś tam na dół. <clears throat> Szkoda, że nie ma żadnej stolarki. Wszystko jest wyjęte i pozamykane. Dobrze, tam też jest coś, ścianę ktoś wywalił, bo było pewnie zamurowane. No pałac naprawdę warty zwiedzenia. Kolejne pomieszczenia, kolejne pomieszczenia. Jestem ciekawy, kto tutaj żył. Co to jest w ogóle? Liście? Tak by nawiało?
Tutaj było coś, jakieś fajne jeszcze rzeczy. Dużo poprzerabiane już współczesnych takich materiałów dodali. Co to było? Że to takie dziwnie zrobione. Jakby taka weranda. I takie fajne wyjście. Klasyczne. Po łuku. Przejdźmy jeszcze na tą stronę. O, tutaj stary styl sufitowy, czyli listewki drewniane. I zaprawa była narzucana. Jeszcze taka siateczka powinna być. One powinny być przeplecione siateczką. I się narzucało. Wielkie, no wielkie pomieszczenia. Wielkie, wielkie. Wyobraźcie sobie, żeby teraz mieć taki dom <laughs> i te wszystkie pomieszczenia wykończyć, zaadoptować, przeznaczyć na coś. No te ścianki działowe tak dziwnie, że to ktoś tak to pobudował. Z tego keramzytu, czy co to jest? Ale wolę takie ściany, konkretne, solidne. Czy tu byłem? Tu jakaś baszta była, widać już jest dach. Czyli jakby koniec. O, tam coś jeszcze taki półsufit ktoś zrobił. O, ktoś przyjechał. Może też będzie zwiedzał. <clears throat> Dobrze, my sobie pójdziemy jeszcze na kolejne piętro.
Z wielkim szacunkiem idę po tych schodach. Wierzę, że będą jeszcze długo służyć i wytrzymają. Aha, a tutaj już jest... To już jest fikumiku, słuchajcie. Bo już ktoś podłogi rozebrał. No i takie pomieszczenie. Tu już mamy sufity. Tu można chodzić jeszcze. Zerknijmy na dół sobie. Też dach widać jest odnowiony. Porządną deską podbity. Nie, że sama płyta, nie, że sama jakaś tam blachodachówka. Tak, możemy sobie... Tu ktoś rozbił. Żeby można było wyjść. Aha, i taki balkonik z widokiem na ogród, na pałacowy. Dobrze, my możemy jeszcze tutaj wejść. Jest jakieś takie małe pomieszczenie, do którego nie ma dojścia normalnie. I ono się pnie do góry. Nie ma tutaj możliwości, ale tu jest sufit, tam jeszcze do góry można iść. Tylko pytanie skąd? Widzę, że tam jest jeszcze coś. Tym oknem może jakoś można było wchodzić. To już dostępu nie ma. Tu mamy oryginalne deski. Chodzimy po historii, w historycznym miejscu. Znowu wielkie pomieszczenie. Jest tu przejście? Jest. Wszystko zamurowane. Każde okno jest... To już jest dach. Koniec.
Te deski tu pozrywali, nie wiadomo dlaczego. I tu znowu porobione jakieś pomieszczenia. Jeszcze rury są. Może piec będzie jeszcze. Pieca nie ma już. Tylko rura została. Może to kaloryfer był, nie piec. Stare deski też mogą być jeszcze historyczne. To jest właśnie lekcja historii w terenie. Przejście się w takich pomieszczeniach, w takim właśnie miejscu. No, tu żeśmy wyszli. Ile było wejść, zobaczcie, z każdego, z głównego holu wiele wejść. Także tak to polecam każdemu odwiedzić ten pałac.